Do góry nogami.
Lampo, Milady, brawo wy!
Najlepiej trenuje się sztuczki, tańcząc przed lustrem.
O, fajnie, ale patrząc w lustro niestety tracę równowagę.
I idzie ci gorzej!
Arcykotki, od waszych tańców to nabrałem normalnie chęci na chrupki.
Klopsiku, ale chlupki się skończyły wczoraj.
No ale ja jestem głodny, Pilou.
<laughs> Wybacz, ale to niemożliwe, żeby... Żeby chrupki same się pojawiały?
Kosz pełen kocich chlupek?
Jak fajnie, że wpadłyście z wizytą. O!
Trochę cierpliwości. Zjedzmy je w domu.
<laughs> Arcykotki złapały przynętę.
I dobrze, nasz kawał właśnie zaczyna działać.
Jak to? Są dwukolorowe?
Przepyszne. Sardynkowo-truskawkowe.
Nie rozumiem, boss. Dlaczego właściwie dałeś arcykotkom takie chrupki?
Zdrap. Każda chrupka jest skoncentrowana. Zjadasz jedną, a jakbyś zjadł 100 zwykłych. Ci arcykotkowi arcyfrajerzy tak się nimi przejedzą, że nie będą się mogli ruszyć przez długi czas.
Aha, już rozumiem, boss. Wtedy my się tu porządzimy.
Mhm. Arcykotki, zjadłem jedną chrupkę, ale tak się przejadłem. O.
A ja zjadłem 5 chrupek. I ta jest ostatnia. O! O! Ojć! I co ja teraz zrobię? O. Jejku, pierwszy raz jem kocią chrupkę do góry nogami. Co? O, cześć, koci przyjacielu. Coś tu pachnie jak... O! Chrupka! Chrupka, chrupka, chrupka!
Ej, Klopsiku!
Klopsiku, co robisz?
Goniłem kota z chrupką, ale zwiał mi przez lustro.
Arcykotki! Klopsik właśnie wskoczył do lustra?
Zniknął! Musimy go ratować! Nie zostawimy go samego!
Dzięki, że przyszłyście mi pomóc, arcykotki. O! Ha! Widzę go i widzę chrupkę! O! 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 Chrupka! O, chrupka! O! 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 O!
Arcykotki, spójrzcie! Nadal jesteśmy w domku babci, ale...
Wszystko jest do góry nogami. <laughs> No pewnie, że tak. Przeszliście przez lustro. Witam w arcyfantastycznym świecie do góry nogami.
<laughs> Tu jest kociastycznie. A ty kim jesteś?
Mów mi... Kot Dziwak.
Miło cię poznać, kocie dziwaku. <laughs> A mogę teraz zjeść chrupkę?
Oczywiście. Jeśli dasz radę.
O? O nie! Właśnie zjadłeś najlepszą chrupkę ze zwykłego świata!
Kocie dziwaku, jak się tu dostaliśmy?
Klopsik mnie wezwał, gdy do góry nogami stał. Wow!
O, do wąsa! Tak! Jadłem chrupkę stojąc na suficie!
<laughs> No dobra, tu jest kociastycznie.
Ale jak tam wrócimy?
To bardzo proste. Musicie tylko zaliczyć dwie lekcje.
Dwie lekcje?
Pierwsza lekcja mówi o naturze świata do góry nogami.
Tylko tyle? Proste! To Boss, Purchel i Zdrab! Co oni robią z naszymi instrumentami?
Oni nas chyba nie słyszą, Lampo.
Idźmy do nich! Odbierzmy im instrumenty!
Ostrożnie, arcykotki, bo w tym świecie wszystko jest odwrócone. Nie tylko dom.
Hej, Boss! Oddawaj nam nasze instrumenty!
No cześć, Lampo. Nie tak głośno.
Co?
Dlaczego próbujesz zabrać nasze instrumenty?
Oho, babcia Pina wraca do domu.
Dobra, Boss. Jeżeli nie chcesz posłuchać nas, to babcia Pina się tobą zajmie.
Kici, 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 kici.
O, moje ukochane kicie!
Babcia Pina ich przytula?
To znaczy, że to my! To jesteśmy my, tylko odwróceni!
Brawo, arcykotki! Pierwsza lekcja zaliczona! <laughs> I możemy przejść do lekcji drugiej. <laughs> Trzeba po prostu przejść przez lustro wyjściowe.
Hej, to gliniarz, koci policjant!
Hmm? O, szybko! Bez lustra nie wyjdziecie!
Więc tutaj gliniarz jest złodziejem!
Ale bez obaw. W świecie do góry nogami zawsze znajdzie się rozwiązanie. Witam was w dziwnym pokoju. Lustro wyjściowe jest gdzieś tutaj.
Patrzcie, to gliniarz!
Gliniarzu, gdzie schowałeś lusterko?
Nie mam go ze sobą. Oddałem Gaskowi.
Ale gdzie jest Gaziek?
Szukajcie.
Ach, ciężko będzie się wdrapać.
Spróbujcie klasnąć w łapy. Hmm?
W górę! Ej, mówię w górę!
Klopsiku, to świat do góry nogami, więc chcemy jechać w dół.
Cześć, Gaśku! Jakie piękne perfumy!
Cześć, arcykotki.
Gasku, ty się przeglądasz w lustrze?
To nie jest lustro, milady. To mój autoportret.
A... Spójrzcie, o tam! Mlekot i Czekot! Oni mają lustro! <laughs> Jazda na dół! Mlekocie, Czekocie, dacie mi lustro?
Jasne, Lampo! Tylko łap szybko, żeby nie znikło.
O nie! Zwierciadło zniknęło!
Czasem, żeby dotrzeć do końca, należy zacząć od samego początku.
Wróćmy do gliniarza! Czy masz może lustro wyjściowe?
Nie, już go nie mam oczywiście.
Aha, czyli nie masz wyjściowego lustra, czyż nie?
Jasne, że mam. Proszę.
Brawo, milady! Wracajmy do domu!
Serdecznie wam gratuluję, arcykotki. Teraz już możecie opuścić odwrócony świat.
Dziękujemy za wszystko, kocie dziwaku. Spotkamy się kiedyś jeszcze?
Kto wie, milady, w odwróconym świecie wszystko się może zdarzyć.
Miłego przebudzenia!
Wow! Z powrotem jesteśmy w naszym świecie!
Jesteś pewien, Lampo?
Hej! Frajerzy się zbudzili!
Arcykotki? Sprawdźmy, czy przydadzą się lekcje kota dziwaka z odwróconego świata. Boss, Purchel, zdrap. Nie chcemy was wyrzucać. Siedźcie sobie i jedzcie.
Co?
A ty, boss, chcesz jakieś smakołyki? Lodówka pełna!
Ojeju, Milady oszalała!
Ta gościnność jest podejrzana. Purchel, zdrap, chodźmy, wcale się tu dobrze nie bawię.
Kociastycznie! Zrobiłaś wszystko na opak i wszystko wróciło do normy. <laughs> Pora na arcykoncert!
Zwierciadło to dom przewraca z góry w dół. Gdy raz tam wejdziesz, tak będziesz się czuł. Zobaczysz kotów 100 futrzaste są. Odwrotna baśń to, więc uwierz w nią. A kiedy tylko się poczujesz zaskoczony, babcia Pina mocno zdziwi cię. Każdy kot wspaniały jest i odwrócony, z głową w dole dobrze bawi się.
Chcesz przygodę przeżyć, to musisz nam uwierzyć. Odwrotny poznaj świat, z nami zwiedzaj go. Wszystko jest wspaniałe, chociaż tak niestałe. Z głową w dole żyć, tak zabawne to. Może to jest sen, czy to prawdziwe jest? To wcale nie jest ważne, gdy znasz przyjaźni gest. Radę tu odnaleźć się dasz. Odwrotny jest, ale swój świat tutaj masz. Szalona przygoda. A może to był sen?